Jesienne zmiany. Agnieszka Borowiecka. Na skraju lasu, w konarze wielkiego dębu, mieszkała rodzina wesołych skrzatów. Mali mieszkańcy leśnej gęstwiny już dawno, dawno temu pokochali to miejsce i żyli tu od wielu pokoleń. Najstarszym lokatorem dębowego domku był skrzat Wieczysław. Miał 126 lat, pomarszczoną twarz i długą siwą brodę, którą lubił gładzić, siedząc na maciupeńkiej ławeczce pod dębem. Najmłodszymi mieszkańcami były zaś prapraprawnuki skrzata Wieczysława, maleńkie skrzatki Gardenia i Świętopełek. Jak przystało na najmłodsze pokolenie, które niewiele jeszcze w życiu widziało, były bardzo ciekawskie i beztroskie. Uwielbiały wymykać się z rana z domu i buszować po okolicznych kniejach, gdy reszta rodziny pogrążona była jeszcze w słodkim śnie. Pewnego dnia małe skrzaty jak co rano po cichutku wyszły przed dom, by się pobawić. Ledwo przekroczyły próg, Świętopełek potknął się o coś twardego i wyłożył jak długi. Gardenia zachichotała wesoło i krzyknęła.
Ale gapa!
Krztusiła się ze śmiechu.
Gapa? Mnie nazywasz gapą?
Oburzył się braciszek.
A kto mi podstawił nogę?
Rzekł, patrząc na siostrę oskarżycielsko.
Nic podobnego.
Żachnęła się Gardenia.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Leżąc z nosem przy ziemi, Świętopełek dostrzegł wokoło mnóstwo dziwnie wyglądających owalnych piłeczek w czapeczkach i pomyślał, że Gardenia być może wcale nie kłamie. I to nie jej noga była przyczyną potknięcia, lecz te dziwne przedmioty. Kopnął ze złością jeden z nich, a ten poszybował w zarośla. Wszędzie było ich pełno.
Co to może być?
Zastanawiała się głośno Gardenia, gdy skrzaty pochyliły się nad maleńkimi kuleczkami, by lepiej im się przyjrzeć.
Może to jakieś grzyby?
Zgadywał Świętopełek.
Bo co innego w lesie ma kapelusze? To mi bardziej wygląda na czapeczki,
Rzekła przemądrzale Gardenia.
Mogę się założyć, że to wiewiórki nas nosiły tu tego przez noc,
stwierdziła z przekonaniem.
Skrzaty zaczęły bacznie się rozglądać i spostrzegły, że te małe przedmioty, które pojawiły się wokół dębu, to nie jedyna zmiana, jaka zaszła w ostatnim czasie. Kiedy spojrzały w górę, zauważyły, że wszystkie liście na ich dębie zmieniły kolor z zielonego na brązowy. Na dowód tego odkrycia z góry sfrunął zbrązowiały liść i spadł wprost pod nogi przerażonych skrzatów.
Nasz dąb jest chory!
Krzyknęła na całe gardło zrozpaczona Gardenia.
Ratunku! Pomocy!
Wtórował jej Świętopełek. I zaraz w maleńkich okienkach ukazali się zaspani mieszkańcy dębowego domku, pobudzeni tym nagłym alarmem. Niedługo trzeba było czekać, by wszystkie skrzaty zgromadziły się wokół dębu i zadzierały główki, szukając oznak tej rzekomej choroby. Choć mrużyły oczy i wytężały wzrok, nie zauważyły niczego szczególnego. Dąb szumiał gęstwiną jesiennych liści i tylko od czasu do czasu wiatr strącał na ziemię te słabsze i bardziej wysuszone. Skrzat Wieczysław, który był już sędziwym skrzatem i posiadał wielką wiedzę o lesie, pierwszy pojął, o co chodzi. Wszak była to pierwsza jesień w życiu maleńkich skrzatów, stąd też zwykłe jesienne zmiany uznały za objaw choroby.
A, to nic strasznego,
Rzekł z uśmiechem najstarszy skrzat.
To tylko jesień. Czy tę jesień da się wyleczyć?
Spytała wciąż zaniepokojona Gardenia.
Moje dzieci,
Zaczął praprapradziadek.
Jesień to tylko kolejna pora roku. Wraz z nią przyroda się zmienia. Drzewa zrzucają swoje owoce, jak te tutaj żołędzie. Gubią liście, a cała natura powoli przygotowuje się do zimy. Czy to znaczy, że już nigdy nie będzie tak zielono jak latem?
Zapytał Świętopełek, bo zrobiło mu się bardzo smutno na samą myśl, że to koniec lata.
Ależ skąd?
Dziadek się uśmiechnął.
Po jesieni przyjdzie zima. To dopiero będzie dla was zaskoczeniem,
Rzekł tajemniczo, lecz nie powiedział ani słówka więcej, by nie psuć skrzatkom niespodzianki.
A po zimie znów się zazieleni. Nadejdzie wiosna, a po wiośnie lato. Bo tak właśnie pory roku postępują po sobie rok w rok.
Wnuczęta usiadły z dziadkiem na maciupeńkiej ławeczce przed starym dębem i wpatrywały się w opadające z drzew liście. A jesienne słońce grzało ich noski ostatnimi ciepłymi promykami.